Siemka, to znowu my!
No, cześć!
Tak. A za to Kira wam powie, co my, jaką mamy pogodę okropną. No.
Okropna, mówię wam. Nie ma co, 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 co. Oj. <laughs>
<laughs> Twoje okulary. <laughs>
O, dobra. Dobra.
A, no, dobra.
Ściągnę je.
No, no to powiedz, co robi.
Dobra.
Znaczy, co robi? Co jest na dworze? Co się dzieje?
Teraz niestety pada. Nie musicie tego zauważyć, bo słabo na tablecie to widzieć.
Przez tablet widać, no.
Widać.
Poczekajcie, ale może jednak trochę pokażemy. Okej, poczekajcie. No i... Z...
Wcześniej była piękna pogoda, a teraz sami zobaczcie.
No, okropne. Tutaj, tak, nie widać, że pada, ale o, możecie zobaczyć chmury. O, o tutaj już pokropiło trochę, także no. No i tyle, no.
I nawet na tablet nam napadało.
No, no. Tak.
<laughs> Bo mamy otwarte okno.
Okno. Hmm. Nie widać, a szkoda, bo chciałybyśmy wam pokazać. I nie kłamiemy, nie? <laughs> Po co?
Słowo honoru.
<laughs> Po co mamy kłamać?
Nawet na kocie miętkę.
<laughs> A koci miętka to jest jej takie ulubione jedzenie.
Aha, moja ulubiona karma.
Jezu, nic ci nie jest? Ej, dobra, skakuję.
Nie, dobra.
Skacz. O, ale mi szczykło.
<laughs>
<laughs> No, tak, jest wszystko dobrze.
Dobrze, już.
Ej, okej, dobra. To zobaczymy, może nakręcimy jakiś filmik jeszcze. To się żegnamy z wami. Siemka!
Pa!